Salon sprzedaży Fachowiec znajduje się w Kutnie przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt jeden. Posiadamy największy wybór podłóg laminowanych, winylowych, drewnianych i materiałów wykończeniowych. Oferujemy szeroką gamę drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Znajdziecie u nas Państwo karnisze, rolety, moskitiery oraz parapety, systemy tarasowe i materiały elewacyjne. Świadczymy kompleksowe usługi, profesjonalny pomiar i montaż. Dysponujemy własnym transportem. Prowadzimy sprzedaż ratalną. Salon Fachowiec zaprasza.
Bezpłatne miejsca w żłobku, tańsze leki, wyższe pensje, walka z suszą czy powszechny system ubezpieczeń dla rolników. To tylko część założeń programu Lewicy. W minioną sobotę w Łowiczu mówili o nich kandydat do Sejmu Cezary Olejniczak i popierający go europoseł Marek Belka.
Będziemy dbać o rolników w polskim parlamencie. Pan europoseł Belka już to czyni w Europarlamencie. Będziemy dążyć do tego, aby był powszechny i obowiązkowy system ubezpieczeń od wszelkich ryzyk, od wszelkich nieszczęść, od suszy, gradobicia, przymrozków z dopłatą odpowiednią Skarbu Państwa, żeby czas skończyć zapomogi, te wszystkie procedury, które bardzo drogo kosztują polskie społeczeństwo, polską gospodarkę. Musi być powszechny system ubezpieczeń, żeby każdego rolnika było stać, żeby całe gospodarstwo mógł ubezpieczyć od wszelkich ryzyk. Druga propozycja to odnawialne źródła energii. Odnawialne źródła energii jest to szansa dla polskiej wsi, dla naszej tutaj łódzkiej wsi, łowickiej wsi, żeby każdy rolnik na własne potrzeby mógł produkować energię ze słońca, z wiatru. Widzimy, że tego słońca jest coraz więcej. Nasz kraj pustynnieje, również i nasz region. Czyli odnawialne źródła energii to jest szansa dla polskiej wsi, budowa zbiorników retencyjnych, walka, odpowiednia walka z suszą, programy, które doprowadzą do odpowiednich nawodnień, żeby rzeki, które u nas płyną, a jeszcze płyną, żeby były dalej zachowane, żeby można było z nich wodę czerpać do nawadniania, żeby takie warzywa, jak tu dzisiaj na naszym łowickim rynku, mogły być nadal produkowane z korzyścią dla naszych konsumentów.
Na targowisku miejskim w Łowiczu politycy rozmawiali z mieszkańcami, przybliżając im program wyborczy, przekonując, że w Polsce konieczne są zmiany.
Łowickie to ostoja Olejniczaków. Kiedyś młodszy brat Czarka.
Wojtek Olejniczak, był ministrem rolnictwa w moim rządzie. I dzisiaj mało kto pamięta, ale te dopłaty bezpośrednie z Unii Europejskiej to dzięki niemu. Gdyby nie on i jego drużyna, nie zostałyby odpowiednie procedury uruchomione i te dopłaty byłyby i mniejsze, i później przyszłyby. Zapamiętajmy o tym, głosujmy na lewicę, bo to są poważni ludzie, którzy dbają o wyborców, dbają o Pol-, Pol-, Polki i Polaków, a nie tylko prześcigają się w nierealistycznych na ogół obietnicach.
Wybory odbędą się już trzynastego października bieżącego roku. Polacy wybiorą na czteroletnią kadencję czterystu sześćdziesięciu posłów i stu senatorów. Oficjalna część obchodów Święta Plonów rozpoczęła uroczysta msza święta dożynkowa. Następnie korowód dożynkowy przeszedł z kościoła na tereny O S P Strzegocin, gdzie odbyła się dalsza część uroczystości. Dożynki to polski sposób dziękowania rolnikom za chleb, plony i owoce ich całorocznej pracy. Jest to niezwykle ważne wydarzenie dla rolników, które wieńczy trud włożony przez nich podczas ostatnich żniw. Na początek wójt gminy Justyna Jasińska przyjęła od starostów tegorocznych dożynek chleb, a następnie przedstawiciele sołectw z terenu gminy Kutno przekazali wieńce i przyozdobione chleby.
Herb gminy Kutno. Kotliska, Komadzyn, Krzesin.
Moi drodzy, jeszcze raz bardzo dziękuję za te bochny chleba i będę starać się sprawiedliwie dzielić, tak aby nikomu z nas go nie zabrakło. Kochani rolnicy, wszyscy zgromadzeni. Filarem polskiego państwa było, jest i będzie rolnictwo. A silne rolnictwo zawdzięczamy silnym rodzinom. To oni bronili i zachowali w najgorszych chwilach ziemię, religię i narodowość. Każdy z nas nosi w sobie cząstkę polskiej wsi. Bez rolnika nie ma i nie może być zdrowego narodu i silnego państwa. To okazałe wieńce i bochny chleba są tego przykładem.
Składam wyrazy najwyższego szacunku wszystkim rolnikom za waszą ciężką pracę. To wasze święto, drodzy rolnicy. Z miłości do ziemi celebrujemy święto plonów i dziękujemy za dar chleba. To właśnie ten szczególny szacunek dla chleba wyróżnia nas spośród innych narodów. Bo to tutaj ziemia jest traktowana jak dobra matka, która rodzi i karmi. Dlatego z wdzięcznością i szacunkiem chylę głowę przed wami, bo mimo licznych przeciwności losu sprostaliście swoim obowiązkom, a dzięki waszej pracowitości, zapobiegliwości i mądrości chleba nam nie zabraknie.
Biskup Ignacy Krasicki już w osiemnastym wieku pisał: Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Bo tylko człowiek poczciwy może kochać swoją ojczyznę. Człowiek zły będzie miał inne cele, będzie miał inne zadania, będzie miał inne pomysły. I tą miłością swoją ogarniamy nie tylko nasze rodziny, nie tylko naszych sąsiadów, nie tylko lokalne społeczności. Ogarniamy całą naszą umiłowaną ojczyznę.
Święto plonów. Tradycyjne dożynki to jest taki moment, taki czas, kiedy wszystkie prace polowe zostały zakończone. Jest to najpiękniejszy staropolski zwyczaj, tak głęboko zakorzeniony w naszym narodzie. To jest tradycja mieszkańców wsi. Naród, który nie ma tradycji, nie istnieje. A my tą tradycję posiadamy, pielęgnujemy, umacniamy, mamy tą tożsamość narodową. Tak jak święty Jan Paweł drugi w homilii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w Krośnie powiedział: oddaję hołd spracowanym rękom polskiego rolnika. Tym rękom, które z ciężkiej, trudnej ziemi wydobywały chleb, a w czasie zagrożenia tej ziemi broniły. Pragnę tutaj skierować słowa podziękowań do pana posła Tadeusza Woźniaka, do pana obecnego senatora Przemysława Błaszczyka, za to, że obroniliście ten obrót ziemią, że ta ziemia nie może być w innych rękach, tylko w polskim, w polskich rękach naszych rolników.
Po części oficjalnej na mieszkańców czekało wiele atrakcji, od dmuchańców i trampoliny dla dzieci przez pyszne swojskie jedzenie po występy zespołów.
Szczęść Boże wam wszystkim serdecznie witamy, na gminnych dożynkach wam tu zaśpiewamy. Kiedy leszczynianki będą dziś śpiewały, głosy będą lecieć na żywocik cały.
Dzisiaj mamy wyjątkowe święto, najważniejsze święto w gminie Kutno, są to dożynki, święto plonów. W tym dniu z całego serca kłaniamy się i dziękujemy rolnikom za ich pracę, za ich trud, za ich poświęcenie, za to, że nie brakuje nam chleba, że możemy spożywać dary ziemi, owoce ich pracy. Jest to również podziękowanie wszystkim, którzy pracują w gotowości jako służby służące rolnictwu w różnych administracji, organizacji, związkach. Szereg osób, którym możemy dzisiaj podziękować za ich obecność, bo bez nich również nie byłoby naszego rozwoju, naszego postępu, naszej obecności i tego wspaniałego święta. Na początku rozpoczęliśmy uroczystość mszą świętą, dziękując Panu Bogu za, za tą łaskę, za to, że mogliśmy odbierać owoce swojej pracy. Dziękowaliśmy, ofiarując wieńce dożynkowe, było ich kilkanaście, wspaniałe, okazałe, z bardzo różnorodną, bogatą symboliką.
Dożynki są polską tradycją. W wielu krajach świata takiej tradycji nie ma. A my po prostu zbieramy się na polskich wsiach, aby dziękować Bogu i ludziom za plony, za to, że nie ma głodu w naszym kraju, za to, że mamy co jeść. Chcielibyśmy, żeby na całym świecie nie brakowało chleba, choć wiemy, że także wiele dzieci głodujących jest i, i nad tym bardzo, bardzo bolejemy. Ale także jest śpiewana taka, taka piękna pieśń dożynkowa. Święty chleb, święty chleb naszej polskiej ziemi. Niech pod każdy trafi dach, niechaj się rumieni. I tak, niech się rumieni ten chleb na polskim stole, e, bo e, przecież nawet w polskiej literaturze często nawiązujemy do chleba, e, mówimy o tym, o tym wymiarze świętości chleba. E, jeszcze tak niedawno e, matki w polskich domach, kiedy, kiedy kroiły bochen chleba, najpierw opierały sobie na piersi i czyniły nożem znak krzyża. No dziś już niestety często tego znaku krzyża na tym chlebie nie czynimy, ponieważ już kupujemy pokrojony <laughs> przez maszynę e, e, gdzieś tam w sklepie, gdzie, gdzie kupujemy, albo, albo w piekarni. Ale myślę, że w duszy czujemy tę wyjątkowość, tę wyjątkowość właśnie chleba, bo ten chleb właśnie do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi, przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi Panie, jak pisał Cyprian Kamil Norwid, bo to jest właśnie symbol tej pracy, owoc ziemi, owoc pracy rąk ludzkich.
Skoro to święto przede wszystkim rolników, czego możemy im życzyć w takim razie?
Zdrowia, pomyślności, satysfakcji z wykonywanej pracy. Żeby ta praca zawsze owocowała dobrym plonem, dobrymi owocami. Ważne są ceny. Ten rynek jest tak niestabilny, tak zależny nie tylko od naszych krajowych uwarunkowań, tak jak mówiłam w swojej przemowie. Jest wiele czynników, które wpływa na to, że mamy niespokojne sny i wiele nas może zaskoczyć tak znienacka. Także życzę wszelkiej, wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego.
Jeszcze raz mocno wszyscy głośno śpiewamy! Te quiero, te quiero mucho. Me serce śpiewa dla ciebie dziś tak. Te quiero, te quiero mucho. Daję ci miłość, więc kochaj jak ja. Te quiero, te quiero mucho. Ale ruszamy się! Śpiewa dla ciebie dziś tak.
Celem projektu numer trzydzieści dwa jest obsadzenie różami altany, która znajduje się na terenie przedszkola miejskiego numer siedemnaście w Kutnie.
Różana Altana, jak sama nazwa wskazuje, jest to projekt różany i po pierwsze chciałyśmy podkreślić markę Kutna, a po drugie chciałyśmy stworzyć tutaj taki zakątek relaksacyjny, wypoczynkowy dla całych rodzin.
Różana altana jest doskonałym miejscem, w którym mogą odpoczywać dzieci oraz rodzice korzystające z pobliskiego placu zabaw.
Drodzy mieszkańcy, jeżeli chcecie wypoczywać w pięknie zaaranżowanej przestrzeni, to głosujcie na projekt numer trzydzieści dwa Różana Altana. Serdecznie zapraszamy do głosowania.
W konkursie zorganizowanym przez Polfarmex S A wzięły udział szkoły ponadpodstawowe i ponadgimnazjalne z naszego regionu. Zadaniem uczniów było stworzenie dowolną techniką filmu, który był związany z hasłem przewodnim Pokaż, jak dbasz o zdrowie, przedstawiający tematykę zdrowia w różnych aspektach. Choć rywalizacja była niezwykle wyrównana, ostatecznie na najwyższym podium uplasowała się młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kutnie. W nagrodę szkoła otrzymała dziesięć tysięcy złotych na dowolnie wybrany przez siebie cel.
Bardzo się cieszę, że firma Polfarmex zorganizowała po raz pierwszy konkurs pod tytułem Pokaż, jak dbasz o zdrowie. Myślę, że będzie kontynuacja tego konkursu w następnych latach. Cieszę się również, że nasza młodzież zajęła pierwsze miejsce i okazało się, że no, mają dużą wiedzę z zakresu i biologii, i chemii odnośnie sposobu odżywiania się, w ogóle generalnie prowadzenia zdrowego trybu życia.
Drugie miejsce zdobyło Katolickie Liceum i Technikum w Kutnie, otrzymując czek na sześć tysięcy złotych.
Kiedy uzyskaliśmy informację o konkursie i wywiesiłam plakat, to była inicjatywa młodzieży, że oni bardzo chętnie przystąpią do tego konkursu i wykonają właśnie swoją pracę na temat promocji zdrowia. Akurat młodzież, która się zainteresowała, to pewna grupa z profilu biologiczno-chemicznego oraz z organizacji reklamy, a także były pojedyncze osoby z technikum logistycznego.
Zajęliście Państwo drugie miejsce.
Zajęliśmy drugie miejsce, bardzo się z tego cieszymy, a zatem jest to wynik efektu pracy naszej młodzieży. Na pewno to, co oni zaproponowali, wynika z ich kreatywności, zaangażowania i to się podobało gdzieś tam jury konkursu. Cieszymy się z tego niezmiernie.
Trzecie miejsce i nagrodę o wartości trzech tysięcy złotych zdobył specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy numer dwa w Kutnie.
Jesteśmy bardzo dumni. Zdobycie trzeciego miejsca to było dla nas naprawdę niezwykłą niespodzianką, tak? I dla nas wszystkich nagrodą. Czujemy się, gdybyś, jakbyśmy zdobyli pierwsze miejsce, <laughs> ponieważ nakręcenie filmu przez młodzież z jakimikolwiek deficytami jest bardzo dużym wyzwaniem. Tak i tak jak praca na początku nie była najłatwiejsza, tak później młodzież tak pięknie zaczęła pracować, miała mnóstwo pomysłów, no i jest efekt w postaci trzeciego miejsca.
Poprzez akcję promującą zdrowy tryb życia Polfarmex S A chce zachęcić młodzież do profilaktyki zdrowotnej. Przedsięwzięcie jest także formą zachęcenia mieszkańców Kutna do aktywnego udziału w jubileuszu firmy Polfarmex S A. W trakcie konferencji kandydat Dariusz Joński mówił o specjalnej premii dla pracowników za aktywność. Dotyczyłoby to te osoby, które zarabiają mniej niż cztery i pół tysiąca brutto. Poruszono również temat o nieuczciwej kampanii wyborczej, zwracając uwagę na niszczenie banerów czy plakatów przez nieznanych wandali.
Koalicja Obywatelska proponuje, aby dla osób, które zarabiają do czterech i pół tysiąca złotych brutto, była specjalna premia, premia za aktywność w wysokości sześciuset złotych. A więc nie zwiększamy kosztów pracodawcy, a dochody pracowników, e, idą w górę o prawie sześćset złotych. Dla przykładu dzisiaj osoba, która zarabia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych brutto, dostaje tysiąc sześćset złotych na rękę. Od pierwszego stycznia, jeśli wygramy, będzie zarabiała dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Dokładnie o te sześćset złotych więcej. PiS proponuje inne rozwiązanie. Krótko mówiąc, dekretem podnieść do czterech tysięcy, a nawet z kosztami cztery tysiące siedemset i przerzuca to na pracodawców. Do nas apelują mali przedsiębiorcy, abyśmy zrobili wszystko i wygrali, bo boją się, że Jarosław Kaczyński faktycznie wprowadzi podniesienie płacy minimalnej kosztem pracodawców. Oni będą musieli płacić. I teraz pytanie, jak ktoś, kto prowadzi kiosk, jak ktoś, kto prowadzi, nie wiem, punkt fryzjerski, ma zapłacić pracownikowi nagle cztery tysiące siedemset złotych? To jest po prostu nierealne. No nie można em, zarżnąć polskiej przedsiębiorczości. Na przestrzeni ostatnich tygodni miałem niestety kilka takich sytuacji, również tutaj w Kutnie, gdzie nie tylko plakaty, ale banery były niszczone mm, e, przez nieznanych sprawców. Nie będę zgłaszał wniosku ani żadnego pisma do policji, do prokuratury, bo te organy mają i tak dużo swojej pracy i dużo pracy do zrobienia. Ale chcę się zwrócić z apelem do policji, aby podjęła działania o charakterze prewencyjnym, operacyjnym, a do konkurencji o więcej szacunku dla konkurencji politycznej i do materiałów, które produkujemy. Otóż możemy się różnić, możemy się spierać, ale apeluję do przede wszystkim adwersarzy politycznych, żeby nie niszczyli po prostu banerów, plakatów.
W trakcie spotkania poruszono dwa inne bardzo ważne tematy związane z działaniami na rzecz walki ze smogiem oraz problemem śmieciowym.
Chcemy dofinansować, przede wszystkim zapewnić dofinansowanie do wymiany pieców węglowych, czyli zadbać o to, żebyśmy oddychali czystym powietrzem, ale również dofinansowanie do automatów na plastik, gdzie beneficjentem będą również e, mieszkańcy miast, gdzie mogli, będą mogli korzystać z preferencyjnych zniżek, dając na przykład plastik do takich automatów. Dzięki temu wzbudzimy też świadomość społeczną na temat e, zużywania e, plastiku. Trzecią bardzo ważną kwestią, którą porusza nasz komitet, jest też przede wszystkim spowolnienie, zwo-, spowolnienie zwożenia śmieci do Polski. W dwa tysiące osiemnastym roku do Polski zjechało z takich krajów jak Niemcy czy Wielka Brytania aż czterysta czterdzieści tysięcy ton śmieci. To jest aż o sześćdziesiąt tysięcy ton więcej niż w dwa tysiące siedemnastym roku, a od sto sześćdziesiąt tysięcy ton więcej niż w dwa tysiące piętnastym roku. My chcemy spowolnić ten proces, chcemy zaprzestać tego, chcemy dbać o środowisko Polski i o to, co zapewniamy naszym przyszłym pokoleniom, ponieważ naszą rolą jest nie tylko zadbać o, o to, co dzieje się teraz, ale o przyszłość kolejnych pokoleń.
Uzupełniające, szanowni państwo, ponieważ niedaleko Kutna, a pod Zgierzem znajduje się polski Czarnobyl, tak zwana Boruta, na której jest zakopanych dwieście tysięcy beczek z chemikaliami, jak również przywiezione śmieci w ostatnich latach z, całe, z całego świata. Otóż zapowiedzieliśmy, że złożymy w tej sprawie specustawę, bo to jest nasze zdrowie, nasze życie i nie można przechodzić obojętnie wobec tego, co się tam wydarzyło. Pan premier Morawiecki obiecał zabezpieczyć ten teren. Ten teren nawet nie jest zabezpieczony, nawet nie jest ogrodzony. Dlatego czas najwyższy po prostu Borutę posprzątać i obiecujemy, że taką specustawę złożymy, bo koszt wywozu, utylizacji tego wszystkiego to prawie pięć miliardów złotych, więc żaden samorząd, ani powiatowy, ani gminny, ani nawet wojewódzki nie jest w stanie sam udźwignąć ciężaru posprzątania tego terenu, a to jest szczególnie ważne dla mieszkańców właśnie Aleksandrowa, Zgierza, Łęczycy, Łowicza i, i, i Kutna, dlatego że no, e, e, takiego drugiego miejsca w Polsce, gdzie jest tyle chemikaliów zakopanych, nie ma.
Uroczystości rozpoczął przemarsz ulicą Królewską do Parku Traugutta, gdzie na scenie przywitał ich Mariusz Sikora, przewodniczący Rady Miasta Kutno oraz Małgorzata Kołodziejska, zastępca naczelnika Wydziału Edukacji w Kutnie.
W imieniu swoim, jak i w imieniu prezydenta miasta Kutno, pana Zbigniewa Burzyńskiego, życzę wam wspaniałej zabawy, yy, tak żebyście się bardzo dobrze bawili, przepełnionej radością, szczęściem, żeby was nigdy nie bolały brzuszki, żebyście mieli dużo energii na zabawę, jak i naukę poprzez zabawę. Tego wam bardzo życzę. Życzę y, także wszystkim rodzicom tutaj zebranym, żeby was rozpierała duma, y, żeby dzieci wam dawały powody do jak największej dumy. Życzę wspaniałego dnia. Niech żyją przedszkolaki. Kochani, bardzo się cieszymy, że jesteście tutaj tak licznie zebrani. I jeszcze raz wspaniałej zabawy, udanego dnia. Niech żyją przedszkolaki. Brawo!
Po oficjalnym otwarciu dzieci wspólnie odśpiewały hymn przedszkolaka, a następnie oddały się zabawie. Na dzieci przygotowano wiele atrakcji, między innymi pokaz baniek mydlanych, występy artysty, magika czy warsztaty cyrkowe.
Każdy to wie, bawi się z nami, kto tylko chce. Dzień przedszkolaka jest właśnie dzisiaj, to święto Ani, Basi i Krzysia. Dzień przedszkolaka, każdy to wie, bawi się z nami, kto tylko chce.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem U D T. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, H D S-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego osiemnaście. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do osiemdziesięciu procent kosztów. Ośrodek szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego osiemnaście Kutno. Zapraszamy.